Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu i zapraszam Was serdecznie do oglądania. Przed sekundą dosłownie skończyłam vloga i zaczynam oczywiście nowego, dlatego że później czasami zapominam się przywitać z Wami i muszę nagrywać, a nie lubię takiej rzeczy, lubię mieć wszystko po kolei. Także witam Was w kolejnym vlogu. Miejmy nadzieję, <laughs> że on będzie bardziej radosny niż te wszystkie ostatnie ponure, także no, łapka w górę i lecimy oglądać. Kochani, właśnie będę zaczynać robić sałatkę. Tutaj, jak widzicie, jest mieszanka sałat, tutaj ogórek, papryka, pomidorki koktajlowe, cebulka, feta i ten sos czosnkowy. I słuchajcie, tutaj go rozrabia z łyżką majonezu i 3 łyżkami wody. Ale ja czasami zamiast łyżki majonezu dodaję troszkę jeszcze takiego gotowego sosu czosnkowego, wtedy czuć bardziej ten sos, bo on nie jest jakiś taki mocno czosnkowy, tak jak jecie, nie wiem, w pizzy czy coś, więc fajnie podkreślić właśnie zamiast majonezu, jeżeli nawet nie macie. I tutaj, jak widzicie, smażę na oliwie z oliwek pierś w przyprawach i tu jest pikantna przyprawa do grosa. Chciałam Was jeszcze oszukać, bo dodaję jeszcze oliwki, jak również kukurydzę. Lilenia, a powiedz, jak było dzisiaj w szkole? A zerwiemy dla króliczka trawkę?
To?
No ale to jeszcze nie teraz. Za chwilkę, jak będziemy bliżej domku, tak? I dasz króliczkowi?
Lawemu?
No, a pomachasz? I powiedz, jak było po przerwie w szkole?
Fajnie, mama.
Fajnie, bo widzę, że jakiś plakat masz.
Nie ma plakat, tylko to.
No zobaczymy w domku, co to, prawda?
To?
No.
Jako?
No zaraz zobaczymy.
Nie. Samolot.
Kochani, dzisiaj kolejny dzień z życia <laughs> codzienności, czyli nic innego jak wstałam, poszłam zaprowadzić Lilly, wróciłam, posprzątałam tak porządniej, powstawiłam jeszcze pranie, rozwiesiłam, oczywiście zmywarkę ogarnęłam, bla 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 bla. No a teraz idę po Lilunie, musimy zajść do sklepu po chlebek i po ogórka, bo brakuje do mizerii, ale dziś i tak nie robię mizerii, tylko jutro, ale żeby po prostu już był spokój. Dzisiaj na obiad serwuję mielony i stwierdziłam, że nagram się tutaj w lustrze jakoś tak coś dla inności. <laughs> Dobra, dziś u nas piękna pogoda, jak ciągle w sumie, więc idziemy z niej troszkę skorzystać. Jak Ci się podobają nowe zabaweczki? Laluś?
To moje zabaweczki. Co to jest, mama?
No, co to? Pudełeczko.
Pudełeczko, mama.
<clears throat> Co ty jesz?
Kanapkę.
Z czym?
Ogórkę.
I serkiem, tak?
I serkiem.
Kochani, na szybciutko Wam pokażę, co kupiłam w sklepie. W sumie nie za wiele, ale no. Kupiłam pilniczki, takie, nie wiem, to jest musli na nasze, nie wiem, czy to tak się nazywa. Tutaj mleka, chlebek, bułeczki, kupiłam sztyft pod pachy, bo słuchajcie, tu w ogóle nigdzie sztyftu pod pachy nie można dostać, same kulki. I żel, bo mi się skończył, ale no niestety tu ceny są takie kosmiczne tych rzeczy, że masakra. Tutaj są ciekawe te dania. Nie widziałam takich u nas w Polsce. Ojej, sorki. Więc kupiłam Lilly na spróbowanie. A tak Max korzysta z wolności i z tego, że nie ma Lilly jeszcze. Wszystko się zaraz zmieni.
Hej, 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 beblumba, bamba, mu.
Brawo!
Hej, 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 beblumba, będę blue.
Super!
Hej, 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 beblumba, bamba, bins.
I kili, kili.
Aj!
Ślicznie!
Hej, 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 beblumba, będę mu.
I tak wszyscy tańczycie?
Hej, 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 beblumba, bamba, hej.
Dzień dobry, proszę pani. Kto tak ślicznie dziś wygląda?
Ja!
No pewnie, że ty idziesz zaraz do przedszkola.
Tak.
Dzisiaj bardzo ładna pogoda i trzeba ładnie się bawić na dworzu, nie? W przedszkolu dzisiaj. Prawda, Lilu? A pomachasz wszystkim?
2.
No pomachaj. Piona. Piona. High five.
5, 5.
<laughs> Powiedz siema.
Siema, dużo.
Siema, ziomy, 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 poziomy. <laughs> Kochani, ja niedawno odprowadziłam Lilly i teraz zabrałam się za sprzątanie, ale przyszły do mnie paczki i tu sporo paczek, więc Wam pokażę. Większość jest z aplikacji Joom. Co z Jooma to Wam powiem, to znaczy z aplikacji. Ja kupuję przez aplikację, ale oczywiście strona też jest, ale wiadomo, z aplikacji jest szybciej, częściej tam jakieś kody rabatowe są, także Wam polecam tą apkę. Wkleję Wam linki do tych rzeczy w opisie, jakbyście pytali, bo często tak jest i wiecie, ja potem muszę szukać, a tak to będziecie mieli w opisie.
Więc idę Wam już pokazać. Prawdę mówiąc, chciałam Wam nagrać haul, ale stwierdziłam, że Wam pokażę we vlogu, bo ostatnio nic takiego nie pokazywałam, więc tutaj zobaczcie, jaki cudowny, elegancki komplecik. Są to krótkie spodenki dla Lilly i jest fajnie, bo jest gumeczka ciasna. Mówię, Lilunia jest mega chudziutka. Tu jest taka bluzka crop top z takimi guziczkami i do tego taka dłuższa marynarka. No według mnie po prostu mistrzostwo. Tutaj przyszedł komplecik, ale słuchajcie, miał być na rozmiar, patrzcie, 100, a ja obstawiam, że to jest rozmiar 74. Bardzo malutki, więc będę musiała coś z tym zrobić. Ale tak czy siak bardzo przyjemny materiał, w ogóle bardzo ładny komplecik. Tutaj po prawej zamówiłam taką brzoskwiniową piżamkę dla Lilly, dlatego że jakoś kurczę, wiecie co, nie ma tych piżam. Albo z nich wyrasta, a tutaj taką bardzo, bardzo cieniutką na lato dosłownie kurteczkę deszczową. I tutaj fajnie, bo przyszedł też woreczek, czyli jak kurtka będzie, wiecie, mokra, to po prostu można tu schować. I fajnie. No, ta kurteczka według mnie jest cudownym motywem takich motylków, akurat w sam raz dla dziewczynki. Żeby nie było nudno, to też zamówiłam buciki. Tutaj takie sandałki, może nie wyglądają jakoś fajnie, oczywiście świecące dla Lilly, ale jedyne, co mi się to podobało, że tutaj wszędzie są regulacje tych sandałków, więc mówię, no czemu nie? One są takie, wiecie, na takiej normalnej gumowej podeszwie, a tutaj takie adidaski, tylko kurczę, wiecie co, myślałam, że... Nie wiem, czemu tak myślałam, ale w sumie one są wiązane. Myślałam, że tu będzie taka sznurówka, która się będzie rozciągać. Co mnie wkurza, to troszkę te wykończenie tych butów, ale no nie jest najgorsze. Chociaż wiecie, to takie buty po taniości. No i fajne w nich jest to, że tu są uszy króliczka, <laughs> więc takie cute. No i tutaj dla mnie zamówiłam sobie leginsy, dlatego że ja kocham leginsy. I tu zamówiłam takie bardziej sportowe, tylko że wiecie co, zamówiłam je. I mówię, wezmę rozmiar M, bo ja zawsze leginsów noszę M. Czasami jak jest jakaś rozmiarówka dziwna, to nawet S, bo ja po prostu lubię bardzo obcisłe. I te leginsy są takie pięknie modelujące ciało, tylko słuchajcie, ja nie wiem, czy te oczko mi poszło, czy to już tak było, bo szczerze mówiąc, jak mierzyłam te leginsy, to robiłam to na szybkości, bo zaraz wychodziłam i nawet nie zwróciłam uwagi, czy są całe, więc nie wiem, czy to ja, czy coś, być może zahaczyłam, być może rozszerzyłam za mocno, chociaż są z takiego materiału, że nie powinno pójść te oczko, no ale niestety tak już się stało, ale tak czy siak je polecam. Tutaj, kochani, zamówiłam tym razem w sumie z AliExpress <laughs> dwie rzeczy, zabawki dla Lilly. Tutaj jest taka mała laleczka Maszy i od razu szczerze powiem, myślałam, że będzie większa, Ale może z jednej strony to dobrze, że jest taka mała, bo jest taka poręczna bardziej. Jak widzicie, ta Masza troszkę wygląda <laughs> nieswojo, ale jako tako ją przypomina. No i tutaj słuchajcie, u nas Grinch. Grinch góruje u nas od świąt. Lilly bardzo lubi bajkę Grincha i stwierdziłam, że zamówię jej też Grincha, żeby sobie miała. Powiem Wam, że jestem z jakości mega zadowolona <laughs> i Grinch jest w 100% Grinchowaty. <laughs> Żeby nie było nudno, to powiem Wam, że zamówiłam gumeczki dla Liluni i w sumie też dla mnie. I zestaw pędzelków, dlatego że ja w Polsce praktycznie wszystkie zostawiłam i wzięłam 4 pędzelki ze sobą. Słuchajcie, ja się tak za bardzo malować nie mogę. Ostatnio zaczęłam dużo używać cieni, więc no niestety były one mi potrzebne. Akurat jakieś były promki, więc spoko. No i gumeczki super, bo u nas wiecie jak to z gumkami, wszystkie się gubią. A, jeszcze zapomniałam o taśmie, którą też używam do makijażu, na przykład żeby równo sobie nałożyć cienie, żeby miały identyczną granicę, więc używam tych pasków. Kochani, tak wygląda wypompowany człowiek po treningu. Słuchajcie, wróciłam do treningów już trzeci raz, jak tutaj jestem, robię podejście. Ale wiecie, po prostu ciężko mi czasami się utrzymać w tej rutynie, którą mam jakąś wyrobioną. Jeżeli muszę jeździć gdzieś, załatwiać sprawy, coś ma trwać ileś, a okazuje się, że trwa 10 razy tyle. Więc no, ja poćwiczyłam, idę z motywacją, jest u nas strasznie ciepło, więc ciężej się ćwiczy na pewno, ale to nic, idę po więcej, dlatego że troszkę się ostatnio zapuściłam, brzydko mówiąc. I wiem, że potrzebuję tych treningów, to jest takie wyładowanie też emocji na mnie, to znaczy emocji, wiecie, wyładowuję się podczas treningu, jak również no plecy mnie nie bolą, a słuchajcie, już mnie zaczęły tak plecy znowu boleć i właśnie zaczęłam ćwiczyć i słuchajcie, już mi lżej, już nie mam problemów przy zasypianiu takiego, więc naprawdę wszystko na plus. No jestem po treningu i idę się myć. <laughs> Tak przyszłam Wam zakomunikować, że ja wracam cały czas po te treningi. Nawet jak już nie ćwiczę, to ja i tak do nich wracam. Więc motywacja we mnie jest, tylko po prostu muszę mieć tą rutynę, a ciągle mi jej brakuje. Ale no nic, wszystko jeszcze przede mną. Dzień dobry. Co to? Masza? Co się mówi?
Dziękuję.
Podoba ci się? To jest taka Masza, którą oglądasz teraz w telewizji?
Masza? I tutaj jest Masza. Tylko Liluni, tak? Daj buźki Maszy. <laughs> Brudasku. Kochani, ja teraz Wam pokażę, jak wygląda mniej więcej moje przygotowanie Lilly codziennie rano. Więc jak ja już wcześniej Wam wspominałam, do przedszkola trzeba mieć swoje jedzonko. Więc tutaj są kanapeczki, czyli takie grubsze śniadanko. Tutaj są owoce i tutaj są ciasteczka. I każde dziecko przeważnie ma te trzy pudełka. Do picia musi być woda. No i tutaj ja właśnie i zrobiłam kanapeczkę i daję jej zawsze parówkę, bo ona lubi. Pudełka muszą być podpisane. I tutaj owoce to się różne daje, tak jak kto ma, widzi mi się. No i co? I wszystko pakujemy do plecaczka. To jak widzicie, Lilly grupa to kaczuszki. Lilly ma znaczek konika morskiego. To jest jej rozpoznawalny znaczek i taki znaczek również widnieje nad wieszakiem w szatni i wtedy ona wie, gdzie są jej rzeczy. Także Lilly to kaczuszka i konik morski. Plecak Lilly już czeka na nią, a ja w tym czasie idę już przygotować jej ubranka na dzisiaj. I dzisiejsza stylówka Lilly prezentuje się tak. Skarpetki, majteczki, bluza, bo rano jest dosyć chłodno. Tutaj bluzeczka od cioci Eni, pamiętamy, najładniejsza na świecie. I tutaj takie spodeneczki. Królewna już wstała, zaraz puścimy bajeczki, troszkę się rozbudzi, zje, prawda? <laughs> Wyspałaś się? Nie! A gdzie ty dzisiaj jedziesz, powiedz wszystkim? Po przedszkolu.
To przedszkola idzie.
No ale po przedszkolu gdzie powiedziała mama, że jedziemy?
Do obrazu.
Do dziadka.
Nie, nie chcę tego.
Ta jasne. Kłamczuch. Pojedziemy do dziadzi, będziesz się tulić?
Nie.
A, wstydziochu. Co chcesz za bajeczkę? Jaką bajunię puścić?
Nic innego.
Lilu, ty modelko, a pomachasz? <laughs> I gdzie idziesz? Powiedz wszystkim.
Do przedszkola.
No i będziesz się bawić z dziećmi?
Z kolegą.
Z Kaledem? A to twój kolega?
Kocham przedszkole.
Kochasz przedszkole? A podoba ci się jakiś chłopak? Nie?
Kocham przedszkole.
<laughs> Aha. Lubisz dziewczynkę Flur, tak? A babę ciągle lubisz?
No.
No i kogo jeszcze lubisz? Wszystkich? Kochani, ja właśnie się tutaj troszkę ogarnęłam, zjadłam sobie śniadanko, za chwilę idę sobie poćwiczyć i idę się wykąpać, dlatego że dzisiaj mam dosyć taki aktywny dzień, to znaczy muszę się wyrobić z czasem we wszystkim, więc nie ma co się ociągać, dlatego że dzisiaj będziemy jechać na cały weekend do Krzyśka taty, ale stwierdziłam, że nie pokażę Wam już tego dzisiaj we vlogu, bo postaram się jeszcze go zmontować, ale czy to wyjdzie? <clears throat> Kto wie, kto wie. <laughs> Więc właśnie za chwilkę pójdę sobie tutaj poćwiczyć, ogarnąć, tutaj troszkę w domku, przygotuję sobie do obiadku i później Krzysiek dzisiaj szybciej skończy, pójdziemy razem po małą, no i będziemy jechać w odwiedzinki do dziadka. No i co, kochani, później jeszcze Wam coś powiem, wypowiem się na pewien temat, ale to już się odezwę do Was, jak się ogarnę tak na spokojnie. Kochani, przyszły mi blachy, poszłam je wyrobić i okazało się, że jest zamknięte. I słuchajcie, no i to się nazywa właśnie ten pech. Nic nie <laughs> idzie w tym kierunku, żeby wszystko jakoś się w końcu potoczyło. Ale ja zawsze mówię, że nic nie dzieje się bez przyczyny, więc widocznie, no normalnie to jest tak pisane, że no kurde, nie zrobię tego teraz i koniec, kropka. Słuchajcie, przyszłam jeszcze do Was pogadać, bo jak mnie obserwujecie, no niektórzy na Instagramie, to na pewno wiecie, że wybucha mała drama. Co jakiś czas na moim kanale pojawiają się jakieś durne komentarze, to znaczy cały czas się w sumie pojawiają jakieś, ale co jakiś czas się o nich wypowiadam, co w sumie wiecie, bo tak jakoś przypada raz na pół roku coś, <laughs> tak mi się wydaje. No i teraz przypadł taki czas, że znowu chciałabym o tym pogadać. Dodałam ostatnio filmik z zakupami, w którym pokazywałam ciuchy ze strony Zaful. No i wybuchła lekka tam drama, dlatego że ktoś napisał mi coś w stylu, zaraz w sumie Wam chyba pokażę, przeczytam nawet mniej więcej o co chodzi.
Już momencik, wzięłam drugi telefon. Domi pisze, jesteś zbyt gruba, źle wyglądasz w tych rzeczach, nie tylko tych, nie będę kłamać jak inni, którzy piszą, że dobrze wyglądasz, myślę, że ty ważysz ze 100 kilo. Ci, co mówią, że masz ładną figurę lub że ładnie wyglądasz, po prostu kłamią, a trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Masakra, weź na siłownię, idź, zacznij ćwiczyć, a nie tylko się obżerasz, zrób to dla swojego zdrowia. Ogólnie jak jesteście zainteresowani, to powstawiam Wam tu screeny tego, bo niektórzy w ogóle nie wiem dlaczego nie widzą tego komentarza. Być może inni zgłaszali to jako spam, nie wiem, ja nie ukrywałam nic w każdym razie. No i słuchajcie, ja się troszkę obszernie wypowiedziałam na ten temat na Instagramie i dużo z Was też mówi, że niepotrzebnie to zrobiłam. A ja zawsze tłumaczę, że nie robię tego dlatego, żeby jakby, wiecie, że poszukuję wsparcia czy coś. Wierzcie mi, ja go zupełnie nie potrzebuję. Całe życie praktycznie byłam zdana na siebie, jeżeli chodzi o przejście przez wszystkie etapy swojego rozwoju z znajomymi i tak dalej. Ja sporadycznie obarczałam kogoś jakimiś tam moimi problemami i największe wsparcie zawsze miałam w tych osobach najbliższych i nie szukałam go dalej, więc nigdy mi o to nie chodziło. Ja czasami dodaję takie rzeczy, bo już dodawałam kiedyś też takie coś na Instagrama odnośnie tego, że ktoś mi napisał wtedy, że Lilly jest brzydka, czy coś takiego, że mam brzydkie dziecko, nie wiem. I tu chodzi o to, że ja pokazuję Wam, że każdy spotyka się z krytyką i to, jak zareagujemy, zależy wszystko od nas. Tylko też nie można dać się sprowokować, nie można też się złościć, ani nic z tych rzeczy. Dlatego, że to nie o to chodzi, bo pokazujemy wtedy tej osobie, że to nas boli. Lepiej odpowiedzieć, zareagować czasami, bo uważam, że niektóre czasami komentarze są nie na miejscu, czasami nie są zupełnie prawdą i tu nie mówię teraz o wyglądzie czy czymś, ale czasami niektórzy potrafią zarzucić człowiekowi drugiemu coś, co nie miało miejsca po prostu, więc czasami warto coś sprostować. No i ja dodaję to po prostu, żebyście wiedzieli, że każdego spotyka jakiś hejt. Nie warto się tym przejmować, dlatego że wy jesteście odpowiedzialni za życie, nikt za was tego nie przeżyje. I cokolwiek ktoś nie powie, to co to w waszym życiu ma zmienić? Oczywiście, jeżeli ktoś wam mówi, że nie wiem, słuchaj, troszkę ci się, nie wiem, przytyło czy coś, albo coś w ten deseń, ale nie w taki jakiś arogancki sposób, no to okej. Ja ogólnie przyjmuję to, bo jestem świadoma tego, jak wyglądam. Słuchajcie, jak byłam chuda, to ludzie mi pisali, że byłam za chuda. Jak przytyłam, tak teraz piszą, że jestem za gruba, także nigdy nie dogodzimy <laughs> takim ludziom. Więc Chodzi mi o to, że po prostu myślę, że każdy człowiek widzi siebie, widzi, co jest nie tak i jeżeli chcemy coś zmienić w swoim życiu, to sami to zmienimy. Nie potrzebujemy szczerych rad, a bardziej toksycznych i chamskich, mam tu na myśli, żeby wiedzieć, co mamy ze sobą robić. Nie wiem, czy ta osoba, która to pisała, myśli, że ja teraz, nie wiem, pójdę na odsysanie jakiegoś tłuszczu czy coś, żeby dla niej szczupło wyglądać. No słuchajcie, no to jest komiczne według mnie. Jak będę chciała, to zacznę ćwiczyć. Schudnę sobie nawet 100 kilo, których nigdy nie ważyłam, no ale cóż, można czasami takie dociekliwe komentarze sypać, dociekliwe, Boże, no takie przypuszczające jakby, no ale nawet ile bym nie ważyła, mogę, słuchajcie, 200 kilo ważyć, czyja to jest sprawa, to on jest mną, czy coś, że musi to przeżyć i ktoś jeszcze mi pisze, że jem tłuste rzeczy, czy takie coś, Boże święty, wiecie co, ja tego nie rozumiem, już nawet o jedzenie się czepiać. Akurat w tej sytuacji tutaj to jest śmieszne, bo po prostu przyjechałam w nowe miejsce, codziennie załatwiam jakieś sprawy, latam gdzieś, nie mam czasu nawet za bardzo gotować. Sami widzicie, w jakich odstępach dodaję vlogi, albo dziecko mi choruje, albo coś. Po prostu czasami mi się też nie chce, więc kupujemy jakiegoś gotowca. No fakt, przytyje mi się czy coś, no ale nie jest to zdrowe, ale trzeba coś jeść, tak? <laughs> Jeżeli komuś to przeszkadza, to niech przyjdzie mi gotować. No kurczę, no nie wiem, jak mam wam to wytłumaczyć. Po prostu czasami takie rzeczy są śmieszne. Ja powiem wam szczerze, że ogólnie humor mi poprawiliście strasznie, bo niektórzy takie rzeczy mi pisali na priv, <laughs> że naprawdę mi się buzia śmiała. Ogólnie cała ta sytuacja dla mnie jest komiczna. No i słuchajcie, jak ja będę chciała, to będę jeść zdrowo, jak nie, to będę jadła same fast foody. Jak będę chciała, to schudnę, jak nie będę chciała, to nie schudnę. Proste, ja powiem tak, ja się czuję w sobie dobrze, czy jestem gruba, chuda, ja się cieszę, że jestem taka, jaka jestem i też was nie okłamuję, nie wyszczuplam się w filmikach, nie robię jakichś tam, wiecie, fotomontaży <laughs> swoich zdjęć, wstawiam wam wszystko to, co jest, tak jest. Fakt, że wiecie, robię sobie zdjęcia i sobie dodam te, na których najkorzystniej wychodzę, ale kurde, wiecie, nie robię rzeczy typu, że wyszczuplam sobie, nie wiem, twarz, nogi czy coś, po co? Ktoś mnie zobaczy w rzeczywistości i powie, Boże święty. Wiecie, o czym mówię, a teraz większość lasek to tam się tak upiększa w tych photoshopach i wszystkim, że no niestety. Ja czasami też przerabiam zdjęcia, ale nie tak, żeby oszukać rzeczywistość. Co innego też jak ktoś jest fotogeniczny, a co innego jak ktoś nakłada jakby drugą twarz przez program. Także <clears throat> no, troszkę się rozgadałam. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że niektórym może dodam też siły do tego, żeby sobie radzili z tym, co się dzieje wokół, bo wiem, że taka nienawiść pała nie tylko w internecie, ale też w rzeczywistości. I trzeba sobie z tym radzić. Największy problem, myślę, mają z tym osoby młodsze. Ja już dawno, ale to bardzo dawno, Przestałam brać to do siebie. Jak byłam taka, powiedzmy, na początku gimnazjum, to jeszcze gdzieś to mogłam tak jakby łyknąć, ale od tamtej pory, słuchajcie, już spotkałam się z takimi ludźmi, że już nic mnie nie zaskoczy, także no, to jest takie moje podsumowanie. Chciałam się po prostu wypowiedzieć na ten temat. Nie lubię zostawiać niektórych rzeczy bez słowa. Wiem, że czasami warto po prostu zostawić coś bez komentarza i tak też czasami robię, niż się jakby wdrążać w durne dyskusje. No nic, siła w nas. Ja zaczęłam z powrotem sobie ćwiczyć, po prostu przyjechałam tutaj, było dużo spraw na głowie, nerwy, wszystko. Człowiek nie myślał o tym, żeby wyglądać, tylko żeby mieć spokojną głowę, więc ja nie wiem, nie będę się tutaj jakoś z tego tłumaczyć, po prostu jest jak jest i no ja nie będę oszukiwać. Ja też w filmikach Wam mówię, że nie wiem, przytyło mi się czy coś i ja nie ukrywam tego, więc to dla mnie nie jest jakieś zaskoczenie. Jak schudnę, to też Wam pewnie powiem, więc <laughs> hello. Dobra, kochani, no już się troszkę nagadałam, troszkę chyba za dużo. Postaram się dzisiaj zmontować te filmiki, jak nie, no to będziecie widzieć to i tak pewnie w jakichś najbliższych dniach. Ja postaram się jeszcze za chwilkę nagrać jeden filmik, ale nie wiem, czy mi się uda, bo tutaj trochę napięty grafik mam. Także ja już z Wami żegnam, łapka w górę, subskrypcja i widzimy się w kolejnych filmikach. Na razie! <laughs>